Mam dylemat, czy krótko, czy długo.
Krótko.
Jakbym mówiła długo, to co do wiarygodności przedłożonej informacji, to pan Bogucki, minister się mylił.
Ale pani poseł, pani poseł, pani poseł, pani poseł, pani poseł.
Odpowiada pan za szpital.
Czy może pani zachować rozsądek? Bardzo proszę ad rem, pani poseł.
Ależ oczywiście do rzeczy połączone Komisje Finansów Publicznych i Komisje Gospodarki przedkładają sprawozdanie dotyczące ustawy o rynku kryptoaktywów. Chciałabym zarekomendować Wysokiemu Sejmowi przyjęcie tej poprawki Senatu. Dziękuję bardzo.
O co chodzi? Zamiast zajmować się osobą pana ministra, niech pani dobrze składa wnioski.
Połączone komisje rekomendują przyjęcie przedstawionej przez Senat poprawki. A sorry.
No więc ad rem, czyli do rzeczy. Najpierw Senat przyjął poprawki, które komisja odrzuciła. I pani poseł Krystyna Skowrońska, jako sprawozdawca połączonych komisji, miała zarekomendować Sejmowi odrzucenie tych poprawek Senatu. Odrzucenie przez komisję. I miała dwa razy podejście, obojętnie czy mówiła krótko, czy mówiła długo. Za pierwszym razem rekomendowała przyjęcie tych poprawek, po czym po wrzawie, która wybuchła z tego powodu na sali, po raz drugi zarekomendowała przyjęcie tych poprawek. Jednym słowem powstaje pytanie, czy wiecie państwo, dlaczego Sejm jest okrągły? Odpowiedź. Czy widział ktoś cyrk kwadratowy? Witam państwa bardzo serdecznie w programie Polityka na Deser w telewizji wpolsce24. Andrzej Rafał Potocki, a dziś ze mną
Stanisław Janecki, dobry wieczór. Zastanawiam się nad interwencją pana marszałka Włodzimierza Czarzastego, dlatego że on pięciokrotnie zwrócił się: pani poseł, <clears throat> pani poseł, <clears throat> czyli pan marszałek Czarzasty coś czuł. Czuł, że tu się kroi jakaś dziwna historia. I teraz jest pytanie, co to jest za dziwna historia? Nie chcę, przepraszam, nie chcę absolutnie, proszę tego nie brać pod uwagę, że chodzi tu o jakiś pogłos, czy o stąpanie po schodach pana Sienkiewicza.
Mogliby niektórzy tak sądzić. Myślę, że chodzi tu o upojenie władzą. Władzą po prostu.
W sensie
Pozorną, przez panią Skowrońską.
no tak, no ale ona też się śmieszy, bo było bardzo długie wprowadzenie, a potem nastąpiły dwie pomyłki.
Ale o niczym.
I trochę racji miał tutaj towarzysz Czarzasty, <laughs> mówiąc, że zamiast zajmować się polemiką z posłem Boguckim, skupiłaby się nad tym, co miała do przekazania.
Moim zdaniem on coś wiedział. Moim zdaniem on coś wiedział.
To znaczy?
Dlaczego podejrzewał, że pani Skowrońska od razu będzie, że tak powiem, tak się zapętlać?
Co taki jest przewidujący towarzysz Czarzasty?
Nie wiem, może blisko przechodziła. Ale to Sejm ma pecha, bo cała seria, jak raz się ktoś wykopyrtnie, że tak powiem, to potem inni robią to samo.
A. To nie tylko ona.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, komisja wnosi o odrzucenie poprawki pierwszej i drugiej, to głosujemy łącznie, i o przyjęcie poprawki trzeciej, i o przyjęcie całości projektu ustawy. Dziękuję.
Komisja.
Przepraszam bardzo, bo to jest kolejny projekt ustawy, rzeczywiście. Projekt, sprawozdanie Komisji do spraw deregulacji o rządowym projekcie ustawy o zmianie ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym. Tutaj jest jedna poprawka i ją głosujemy przeciw i przyjmujemy całość projektu ustawy. Dziękuję.
Ale to jest odpowiedź na trzecie pytanie, którego jeszcze nie czytałem, a które brzmi: ile godzin w czynie społecznym przepracowała służba zdrowia? Ale mam nadzieję, że jury uzna tę odpowiedź awansem, prawda?
Tak, jury uznaje odpowiedź.
Nadzieja Koalicji Obywatelskiej z Krakowa okazała się tak właśnie jak w tym filmie. Antycypowała, ale to antycypowanie nie wyszło jakoś rozsądnie, ponieważ mówiła <laughs> o ustawie, która miała być w następnej kolejności. Coś tam jest w tym Sejmie, a przecież zamknęli te wszystkie historie za kratą i tam te inne.
Bo pomyliła ustawy, no. Jakie historie za kratą?
No,
Co masz na myśli?
za kratą znajdowały się pewne środki dopingujące.
A, jasna sprawa.
Nie, ja tu nic nie mówię, tylko to tak wygląda. No niby zamknęli, a wszyscy potłuczeni. O co tu chodzi? To są zwyczajnie potłuczeni?
Że niby coś, jakiś wpływ miało na nich.
Nie, że logika jest potłuczona, to... No bo
Ale to logika to już chyba już od zarania jest potłuczona u niektórych no, w parlamencie.
w wypadku pani Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, marszałek Senatu, to nikogo nie dziwi, ponieważ nie znam wypowiedzi pani marszałek Kidawy-Błońskiej, które by odbiegały od tego, co ona mówi.
Rozpatrzymy nowelizację ustawy Prawo o ruchu drogowym. Ważne, aby strażacy i służby ochotniczych ratowników górskich mogły korzystać z quadów jako pojazdów uprzywilejowanych.
To dzisiaj mamy komedię pomyłek.
Ja nie wiem, czy to są pomyłki, bo jak pani Kidawa-Błońska przedstawiała argumentację, dlaczego będzie rok Kopernika i wspominała różne fakty z życia Mikołaja Kopernika i tam różne wydarzenia, to przy żadnym jej się nie udało zachować logicznego wynikania i nie przekręcić jakichś nazw, nazwisk.
Trzecia z kolei już.
Zawsze to było, więc w wypadku pani Kidawy-Błońskiej to nie musi być jakiś wyjątek, czyli podłączenie się do tego trendu, który widzieliśmy u pani Skowrońskiej i pani Kot. Może to być po prostu samoistne, ale przecież każde dziecko w Polsce wie, bo to jest bardzo pozytywna legenda i to jeszcze przedwojenna, o GOPR-ze, czyli Górskim Ochotniczym Pogotowiu Ratunkowym, i o TOPR-ze, czyli Tatrzańskim Ochotniczym Pogotowiu Ratunkowym, o tych wszystkich ludziach legendarnych, jak pomagali, jak w czasie wojny często byli kurierami i różne takie historie. I wychodzi taka pani Kidawa-Błońska i tak jakby świat nie istniał.
Ale do tej pory nie rozumiem, o co chodziło pani Kidawie Błońskiej. Co to jest za sformułowanie ochotniczy pracownik górski? Czy to jest pracownik górski, czy to jest ochotnik pogotowia na przykład tatrzańskiego, Topru, Gopru? Ochotniczy pracownik górski. No, rozumiesz to?
Może te kłady tak na wyobraźnię pani marszałek wpłynęły, że ona tylko o tych kładach pamiętała, a reszta bez znaczenia.
A i to... To może powinna pani kupić sobie kład.
No właśnie, jak już jesteśmy przy górach, to górale znowu są konfrontowani z tym, żeby sprzedać polskie koleje linowe.
O, i kolejka.
I już raz sprzedano bodaj Słowakom i nic z tego dobrego nie wyszło, tylko strata do tego wyszła, więc górale się buntują, bo tego jest sporo, ta infrastruktura, i to nie tylko w Tatrach.
Górale apelują do premiera Donalda Tuska. Pomysł sprzedaży polskich kolei linowych już raz spotkał się z ostrymi protestami. Samorządy z Podhala apelują do premiera Donalda Tuska o to, by ten kolejny raz nie sprzedawał kolejki na Kasprowy Wierch. Bo górale uważają, że wprowadzenie PKL na giełdę będzie sprzedażą. I mają dwa pomysły. Jeden jest taki, by rząd dał możliwość kupienia akcji PKL, ale tylko mieszkańcom Podhala w ramach akcjonariatu obywatelskiego. Lokalni podhalańscy politycy twierdzą, że PKL jest w na tyle dobrej sytuacji finansowej, że spółka nie musi szukać dodatkowego finansowania na giełdzie.
No i ci górale mówią, że jest dość pieniędzy jakby wśród zainteresowanych tym, żeby te koleje funkcjonowały tak, jak było przed tą prywatyzacją, czego Donald Tusk nie chciał sprywatyzować. I po co to robić i tylko sobie narażać się na kłopoty? Przecież to było tak, że przed wojną są też te wszystkie pozytywne historie, ale nie, Donald Tusk musi tam się pozbyć kłopotu, chociaż sprawa w ogóle nie jest warta zachodu. Bo co to, przepraszam, każde pieniądze są ważne, ale co to są za pieniądze? I po co szukać jakiegoś ratunku budżetowego akurat w polskich kolejach linowych, które, no, to jest historia i to jest coś, co każdy identyfikuje z góralami, z Podhalem, a nie z jakimiś dziwnymi ludźmi, którzy... Bo to będzie tak jak w klubach sportowych. Pojawia się jakiś dziwny inwestor, uważam, z Brazylii, nie wiadomo skąd, potem się okazuje, że nie ma pieniędzy. To łódzkie kluby spotkało, albo katarski inwestor na nasze stocznie. To jest taka kompletna głupota. Chyba że chodzi o to, że ktoś tam przy okazji zarobi jako wystawiający te polskie koleje linowe. Ale po co to robić w ogóle, skoro jest taka tradycja? Jeszcze te wagoniki jadące na Gubałówkę, tam no masa tego jest, Krynica, Jaworzyna, bo to nie tylko Tatry. Po co oni to robią?
Jeśli chodzi o tą kolejkę na Kasprowy Wierch, to darzę ją wyjątkową sympatią, bo od 14 roku życia wjeżdżałem nią na nartach, na narty na górę.
To słynny skok kuriera.
Coraz. I dlatego ten pomysł akcjonariatu obywatelskiego uważam za bardzo dobry. A na koniec
A na koniec koniec świata, czyli pan Lech Wałęsa, bo ilekroć pan Lech Wałęsa występuje, to mam wrażenie, że albo świat się kończy, albo pan Wałęsa już się dawno skończył.
Jeszcze demokracja wyczerpała swoje możliwości. Pan popatrzy, jak się zachowują społeczeństwa. Wiedzą, że demagog, populista, że łobuz, jego wybierają. A dlaczego? Dlatego, że nie wierzą w tą demokrację. Jak widzą, jak to się wszystko rozwija, jak się obstawiają, nawet popatrz pan na te samorządy nasze, jakie biura pobudowali. Czy myśli pan, że można rozbić ten samorząd, który tak się zbudował? Każdy nowy, kto przychodzi, to zwolni tych, co tam części, tych, co tam pracują. A więc wszyscy się trzymają, więc ta demokracja nie podoba się narodom. I w związku z tym nawet demokrację musimy przedyskutować i ją zmienić. Dziś ludzie odeszli od demokracji, bo widzą, co ta demokracja powoduje, że to żadna demokracja.
Ponieważ, jak mówi stare powiedzenie, bliższa ciału koszula, rozumiem, że Lech Wałęsa mówi o i ma na myśli głównie samorząd gdański, bo tam się takie rzeczy dzieją, ale że tak powiem, z tym PiS nie ma nic wspólnego. Jak przestał gadać o PiSie, jakoś wyjątkowo mu sensem to wychodzi.
Jako prezydent pan Lech Wałęsa był człowiekiem, który jak tylko mógł naginał demokrację i ją ociosywał. Słynna falandyzacja prawa, obiad drawski, masa rzeczy. Nie było takiego prezydenta w dziejach Polski, który by tak miał demokrację tam, gdzie państwo wiedzą, a my nie możemy powiedzieć.
I tą konstatacją kończymy nasz program dzisiaj.
Dziękujemy bardzo państwu, dziękujemy za wsparcie, oglądanie nas.
Dziękujemy Państwu bardzo.
Prosimy o więcej. Oczywiście obiecujemy, że się w ogóle nie poprawimy i dobranoc.
Dobrej nocy.